Cześć, tu Zuzia, witam Was na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, którego jeszcze nie było na moim kanale, ale bardzo Was proszę, żebyście zostali do końca, bo ten filmik jest dla mnie bardzo ważny. Jeśli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja bardzo kocham zwierzęta i sama mam psa i kota i nie wyobrażam sobie, żeby stało im się coś okropnego. Ale dotyczy to wszystkich zwierząt i nie mogę patrzeć na ich cierpienie, to jest dla mnie po prostu horror. Chciałabym w dzisiejszym filmiku poruszyć temat pożarów w Australii i wytłumaczyć, jak wszyscy możemy pomóc. Nie ma już chyba osoby, która nie wie, co dzieje się teraz w Australii. Te pożary trwają już od kilku miesięcy i spalił się już obszar wielkości Słowacji. Wyobraźcie sobie, jaki to jest duży teren, jakby cała Słowacja spłonęła. Do tego czasu kilkadziesiąt osób zginęło, a kilka tysięcy straciło swoje domy, ale to jeszcze nie koniec, bo te pożary będą trwały jeszcze trochę miesięcy. Te pożary teraz bardzo ciężko ugasić, bo jak wiecie, w Australii niedawno zaczęło się lato i po prostu dopóki nie spadną jakieś deszcze, co y, nie wydarzy się za niedługo, będzie to ciężko ugasić. Zginęło już ponad miliard zwierząt, to jest niewyobrażalna liczba. Wstawię Wam tutaj kawałek filmu, który gdzieś znalazłam, więc jeśli jesteście wrażliwi na takie rzeczy, to po prostu sobie przewincie kawałek filmu.
All right. We'll get going in a second.
You need rescuing, won't you?
Ah, shit.
Can you move back?
Także sami widzicie, że to wygląda strasznie i niektóre zwierzęta zostały ranne i potrzebują naszej pomocy. Takich zwierząt jest setki tysięcy, na przykład misie koala. One jak wyczuwają zagrożenie, to nie uciekają jak kangury, bo po prostu nie mają jak, one nie są y, szybkie, więc jeśli wyczuwają zagrożenie, to wspinają się na drzewa, ale w przypadku pożarów to jest najgorsze wyjście, bo po prostu wtedy nie mają szans na przeżycie. W szpitalach dla zwierząt w Australii jest setki tysięcy takich zwierząt, które naprawdę potrzebują naszej pomocy, bo ich operacje i ciągłe leczenie jest bardzo kosztowne. Tutaj zwracam się do Was z wielką prośbą o pomoc w, w miarę Waszych możliwości. My adoptowaliśmy misia koalę, który został uratowany z pożaru. Mój miś nazywa się Anwen i w dziewięćdziesięciu procentach miał spalone ciało, było mu bardzo ciężko się poruszać. Wkleję tutaj Wam jego zdjęcie. Taka adopc- adopcja polega na tym, że wybieracie sobie misia, którego chcecie zaadoptować i jak go adoptujecie, to wpłacacie pieniądze na jego leczenie i on jest przypisany do Was i po prostu po tych pożarach i odrośnięciach lasu znajdą mu miejsce, gdzie można go wypuścić. Każdy może adoptować takiego misia, żeby wesprzeć szpital. Oczywiście w opisie zostawię Wam link do adopcji oraz linki do wszystkich sprawdzonych miejsc, gdzie można pomagać zwierzętom i ludziom poszkodowanym w pożarze, no i nawet strażakom pomóc w walce z pożarem. Także koniecznie zajrzyjcie do opisu, bo tam wszystko będzie. Wszystkie te linki są do stron y, po angielsku, bo jak wiecie, w Australii mówi się po angielsku i nie ma innego sposobu. Także jeśli nie znacie dobrze angielskiego, to w prawym górnym rogu jest taka opcja, że możecie sobie przetłumaczyć stronę na polski. Więc jeśli nie znacie angielskiego dobrze, to możecie po prostu to zrobić. Ale pomagać można też na inny sposób. Jak pewnie wiecie, pożary są to coraz, coraz większe i częstsze. I nie tylko Australia, ale w tamtym roku płonęły deszczowe lasy. Jest to, jest to związane z zmianami klimatycznymi, czyli ocieplaniem się klimatu. Aby zapobiec tym zmianom, każdy z nas może pomóc na swój własny sposób. Wystarczy dbać o środowisko. I to dbanie polega na tym, żeby segregować śmieci, w miarę możliwości nie jeździć ciągle samochodem, tylko rowerem albo po prostu pójść na piechotę. Każdy powinien ograniczyć zużycie plastiku, czyli plastikowych toreb, szczoteczek do zębów, butelek, słomek. No i innych sposobów, który, o których możecie przeczytać w internecie.
W takim razie każdy z nas może pomóc. I to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. I jeszcze raz Was proszę o pomoc dla Australii. Gdybyście wpłacili choćby złotówkę, to już naprawdę będzie duża pomoc, bo jeśli tysiąc osób wpłaci po złotówce, to już będzie tysiąc złotych. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w następnym. Pa!